Siema ziom, tu Koza Stream, łapie za mikrofon. To jest bardzo zły wstęp. Nie powtarzajmy go już naprawdę nigdy więcej. Tak czy siak, to kolejny odcinek Draftu do Chwały, czyli serii, w której od paru odcinków nie jestem w stanie poradzić sobie z Fifą i nie jestem w stanie poradzić sobie z drugą rundą draftu. Mam nadzieję, że dzisiaj się to zmieni, mam nadzieję, że wasze wsparcie pod tą serią nie będzie się zmieniało. Jeśli chodzi o łapki w górę, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, bo staram się, żeby jak najwięcej materiałów się tutaj pojawiało. Domyślnie ma być to oczywiście daily content, ale musicie dać mi trochę czasu, bo niełatwo jest to wszystko tak usystematyzować. Słuchajcie, to co bardzo ważne, to to, że Griffiths w niewiadomych okolicznościach sprzedał się za cztery tysiące. Nie wiem czemu, nie wnikam, ale na pewno nie narzekam, ponieważ dzięki temu nasz budżet wygląda dużo lepiej. No i co? To możemy sobie usunąć w takim razie. No i jak widzicie, brakuje nam troszeczkę monet do tego, żeby ten draft mógł, e, mógł się odbyć po prostu, dlatego bardzo szybko sprawdzimy sobie ceny zawodników, po prostu zobaczymy, czy są oni cokolwiek warci, czy tutaj muszę quicksellować, e, inaczej, kogo mogę squicksellować. Jak widać, ten coś kosztuje, dlatego wystawimy go za tyle, troszeczkę podetniemy, e, też bez przesady, akurat to nie był jakiś drogi zawodnik. Tutaj jak widzimy, Bojan Krkić coś kosztuje, tak więc e, no, to, to są rzeczy, których czasami się nie spodziewam przy tego typu kartach, co też myślę jest cie- dla was ciekawe, że możecie zobaczyć na żywo e, parę cen tych zawodników, których normalnie bym, e, których normalnie bym pewnie squicksellował, gdyby nie to, że patrzę na to z wami. No tutaj wiem, że ten za zawodnik nic nie kosztował, bo już go próbowaliśmy sprzedać naprawdę wielokrotnie. E, Zahawi tak samo e, nic nie kosztuje, tak więc jego bez skrupułów możemy sobie squicksellować. E, zobaczmy, King nie sprzedał nam się już od dłuższego czasu i wygląda na to, że nadal się nie sprzeda, dlatego tego gracza squickselujemy. Resztę zawodników wystawimy sobie po raz kolejny na listę transferową z nadzieją, że to się sprzeda. Cały czas w klubie mamy dużo kart, mamy dużo kart srebrnych, więc liczę na to, że będziemy mogli bez problemu rozegrać jeszcze parę tych draftów. Zobaczmy jeszcze tylko zadania tygodniowe, bo coś tutaj mamy. I czy to są stroje króla? Tak jest! To mnie cieszy, bo to są najładniejsze, albo jedne z najładniejszych strojów dostępnych obecnie w grze. Je sobie weźmiemy, ale powiem szczerze, ja bardzo lubię te stroje A S Romy, więc będziemy mieli taki um, komplet bordowo-czarny, więc to mi się podoba. Mamy jeszcze do odebrania nowe karty, albo i nie mamy. Tak więc wychodzę, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale też mogliście zobaczyć przynajmniej trochę takich rzeczy, które robimy w tym klubie, które w zasadzie ja robię w tym klubie, których nie widzicie normalnie. Dobra, tak więc co, piętnaście tysięcy, niewiele nam zostanie, ale tak jak mówię, jeszcze jest budżet, więc nie martwię się o to jakoś strasznie, chociaż formacje, no okej, no też nie są najgorsze, cztery trzy dwa jeden to jest spoko formacja, cztery trzy trzy defensywnie też mnie zastanawia, bo nie ukrywam, że ja lubię tych defensywnych pomocników, ale wydaje mi się, że ta formacja zdecydowanie lepiej, lepiej będzie pasowała do mojego stylu gry, chociaż ja obecnie chyba nie mam stylu gry po tym patchu i to jest problem, że rzeczy, które potrafiłem, przestały działać. Okej, czas wybierać zawodników. E, weźmiemy sobie tutaj Tego nie zrozumiem, słuchajcie, czemu gra to robi. Przecież na lewym napadzie Douglas Costa nie ma w ogóle zgrania jako lewy pomocnik. Przecież on w takim razie albo powinien być proponowany na środek pomocy, albo rzucany na ławkę. Douglasa Costa, dla Douglasa Costy dlatego nie weźmiemy w tej wersji, bo zwyczajnie nie będzie gdzie go wrzucić. Weźmy sobie Immobile, no bo, no bo czemu nie? Był to zawodnik najlepszy z tych wszystkich. Hmm, prawe skrzydło, wezmę Ilicicia. I tak nim nie zagram, a muszę przyznać, że to jak gra Atalanta Bergamo w tym sezonie naprawdę mi się podoba i mam taki troszeczkę rozłam w sercu, bo nie wiem, czy chcę, żeby Milan z Piątkiem wszedł do Ligi Mistrzów, czy ta Atalanta, której naprawdę się to należy, a gra od Milanu sto razy ładniej. No ale to punkty zdecydują na szczęście, a nie ja. Ja mogę zdecydować o tym, że weźmiemy sobie tutaj Bentancura, który bardzo ładnie nam się połączy. Tak więc idziemy jak na razie w stronę Serie A, bo nawet ikona jest oczywiście związana z Juventusem. Dobra, co my tutaj możemy wziąć? No to idąc tym tropem będzie Dzemaili, aczkolwiek ten draft na razie wygląda tragicznie. Mamy tylko dwie karty grywalne na dobrą sprawę. I to się nie zmienia, no jest naprawdę nie najlepiej. Weźmy sobie taki, tego Hiszpana, bo ta karta wygląda naprawdę spoko, ale spójrzcie tylko na to, jest tylko Bentancur i Del Piero z graczy, których normalnie w drafcie chcielibyśmy sobie zostawić, więc no nie będę ukrywał, jestem przerażony. Mam nadzieję, że tu będzie trochę lepiej. E, no, Ramos to jest fantastyczna karta, to to co może Varane. Okej, Varana raczej tu nie zobaczymy, ale jest Virgil van Dijk. Z- zawiesił się mój głos, bo byłem przekonany, że to właśnie będzie Francuz. Ale okej, tutaj jeszcze lepiej, ponieważ mamy Zanettiego, który nam ratuje zgranie bardzo mocno, bo Van Dijk'a z e, Ramosem nie będzie łatwo połączyć, tym bardziej z takim zestawem super niesamowitych gwiazd. No to sobie weźmy Bernata na razie, obróćmy to w ten sposób i zobaczmy bramkarza. David De Gea byłby tutaj wymarzony, De Gea nie ma, e, więc niech będzie jak na razie Jordan Pickford, który jakieś tam połączenie łapie. Tak więc lecimy od razu z ławką. No i czy będzie De Gea, czy będzie De Gea, czy będzie De Gea, De Gea nie ma. Weźmy sobie w takim razie Gigiego Donnarummę, bo... Bo tak, nie jestem w stanie wam powiedzieć czemu. To, to, to jest moje wyjaśnienie. No i kolejne rozdania wyglądają słabo. <laughs> Naprawdę słabo. Mamy tak, Alexa Sandro, e, który łączy się z Bentancurem, ale to jest jego najgorsza wersja. I dodatkowo yy, no nie daje on nam żadnych połączeń dla Ramosa ani dla Van Dijk'a. Mamy Sterlinga, też w najgorszej wersji. Jest Jose, Jose Callejon. Yy, I wydaje mi się, że weźmiemy sobie Callejona, przynajmniej na razie dla zgrania. To nie jest gracz, którego ja bym chciał tutaj mieć, ale yy, no wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja. No na razie ten draft wygląda bardzo źle, naprawdę nie dopisuje nam szczęście tutaj. Yy, no ale możemy sobie to poobracać w ten sposób, co prawda wtedy my nie musieli obracać obrońców, ale mam nadzieję, że to się jeszcze zmieni. Zobaczmy kolejne wybory.
No i to mi się podoba. Bierzemy oczywiście Marcelo. Wiem, że był Sokrates, to jest znakomity obrońca, ale tutaj to nam bardzo pomoże w zgraniu całej tej hałastry, bo to możemy sobie obrócić w ten sposób, możemy obrócić w ten sposób i już to wygląda naprawdę zdecydowanie lepiej. No i teraz ktoś do środka pola z Liverpoolu albo jakaś ikona. Mamy Jaszyna, ale słuchajcie, e, Pickford ma teraz siedem zgrania i mi się nie wydaje, żeby ten Jaszyn nas teraz aż tak bardzo ratował, biorąc pod uwagę to, ile mamy rzeczy do naprawienia jeszcze w tym składzie. E, no i mocno zastanawiam się kogo, chociaż z drugiej strony, na dobrą sprawę, kogo możemy tutaj innego wziąć. Jest Willian, ale mamy tutaj ikonę. Jest Lacazette, ale na razie go sobie tutaj nie zgramy, yy, a jeszcze pozycji ofensywnych będzie dużo. E, więc ten Jaszyn, muszę przyznać, że w sumie możemy go wziąć i to nam pomaga bardzo mocno w zgraniu, więc weźmy sobie tą ikonę i zobaczmy dalej, czy, czy będzie ktoś do środka pola przede wszystkim. Nie ma do środka pola nikogo, kto by nam pasował, za to jest Riyad Mahrez, którego możemy ewentualnie użyć na prawym skrzydle. Więc oczywiście weźmiemy sobie zawodnika Leicester i zobaczmy kolejne wybory. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, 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 to jest bardzo dobre podsumowanie tego draftu. Eee, no chyba N'Golo Kante. I Messi jest genialnym zawodnikiem, ja go uwielbiam, ale wolę mieć Mahreza z przodu niż Dżemaliliego w środku pola, więc weźmiemy sobie na razie N'Golo Kante e, i zobaczymy, jak to dalej nam się poukłada. On sobie wskoczy tutaj, jest minus cztery zgrania oczywiście, ale tu wrzucimy sobie Mahreza, który ma minus trzy zgrania. Znakomite zmiany. E, ale spokojnie, mamy jeszcze tutaj pozycję mieszaną, mamy pozycję ofensywną, więc liczę, że to się zmieni. Co prawda pozycja mieszana jest dla nas absolutnie tragiczna i nie ma, nie ma litości, dosłownie, więc tu sobie możemy wziąć informa, bo jest informem. No i zobaczmy pozycje ofensywne. Tutaj potrzebujemy kogoś dla zgrania i jest Sadio Mane, okej. Eee, no jest to najmniej pasujący nam zawodnik do całego tego towarzystwa. Eee, ale na razie niech będzie. Zobaczymy, jak to sobie poukładamy dalej. Nie, niech będzie, najwyżej będzie wchodził z ławki. Eee, kolejny wybór to też będzie pozycja ofensywna jeszcze. Nie, to już jest środkowy pomocnik. João Cancelo to jest fantastyczny gracz, tylko nie, nie znajdzie miejsca. Felipe Luis, e, Felipe Anderson, przepraszam. E, Fraser to też jest znakomity gracz, tylko to jest bez sensu, bo on nam nie pasuje zupełnie do tej formacji. I to tak zupełnie, zupełnie. E, więc wydaje mi się, że weźmiemy sobie João Cancelo, po prostu jest zdecydowanie najlepszy. Nawet żeby go dać do środka pola tutaj w ten sposób. Zobaczmy, to jest minus dziewięć oczywiście, e, ale to jest plus trzy. No nie wiem, będziemy kombinowali, będę się zastanawiał, jak to poukładać. Teraz jeszcze mamy środkowych pomocników i jest tutaj tak. E, w zasadzie chyba nie, nie ma co się zastanawiać, bo jest Dybala, e, który nam bardzo mocno pomoże tutaj, bo wrzucimy go sobie tu, mamy plus dwa zgrania e, i wygląda to z nim dużo, dużo lepiej e, i będziemy mogli go też wrzucać gdzieś na pozycje ofensywne, tam z przodu. Tak się zastanawiam, co by było, gdybyśmy dali tutaj João Cancelo. No tak, tylko że on tutaj zgrania...
Ma sześć? Okej, tak więc jeżeli ktoś od samego początku pisał, że jestem debilem, e, to miał rację, ale przyznam szczerze, były, że byłem przekonany święcie, że prawi pomocnicy na prawym napadzie nie mają pełnego zgrania, że to działa tak samo jak S P O na S P D. Okej, no to teraz to ma ręce i nogi yy, i też zmienia całkowicie moje podejście do życia. <laughs> No dobrze, w takim razie zobaczmy kolejne pozycje, jakie tutaj mamy. Yy, no boczni obrońcy, no nie wiem, kogo byśmy musieli tutaj dostać, żeby wykluczył nam tych zawodników, których tutaj yy, mamy. No chyba tylko Trent Alexander-Arnold w wersji Future Star yy, zmieniłby jakkolwiek moje tutaj podejście. Trenta nie mamy, więc weźmy patriotycznie Gliksona. Tak więc ten draft poukładałem znowuż źle. Eee, I co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. E, tutaj wyszła moja niewiedza i nie będę tego ukrywał. Jakby nie mam zamiaru się tutaj e, jakoś bronić, po prostu popełniłem błędy i teraz z tymi błędami trzeba żyć, aczkolwiek nie jest to także draft najgorszy i, i, i też bez przesady, jeśli o to chodzi. Zastanawiam się, jak moglibyśmy sobie teraz to poprzekładać wszystko, żeby to miało ręce i nogi. E, wydaje mi się, że możemy właśnie zrobić tak, żeby było pełne zgranie e, i wtedy będziemy mogli wpuszczać N'Golo Kante z ławki. No i to wydaje mi się być najlepszym rozwiązaniem. Tak naprawdę wtedy jedynym zawodnikiem, który nie ma pełnego zgrania w obronie, jest Virgil van Dijk, bo dając go tutaj, to nadal to zgranie się nie zmienia. E, tak więc wydaje mi się, że zrobimy to po prostu w ten sposób. Ten draft wtedy nie wygląda najgorzej. E, wydaje mi się, że dosyć szybko będziemy żegnali się z Ciro Immobile, albo po prostu damy mu szansę i zobaczymy, e, jak to będzie wyglądało. Gliksona sobie stąd wywalmy, bo nie wiem, co by się musiało stać, żeby Kamil Glik musiał zmieniać Ramosa albo Van Dijk'a. Tak więc okej, sto dziewięćdziesiąt jeden, oceny ogólnej. Weźmy sobie jeszcze oczywiście tutaj menadżera, który jakkolwiek by nam pomógł. Przydałby się ktoś z Premier League. Niestety takiego gościa nie mamy. Niestety też nie mamy nikogo, kto pomógłby Virgilowi van Dijkowi. Dlatego też wydaje mi się, że najlepszym wyborem będzie tutaj Ernesto Valverde, który podniesie statystyki naszych obrońców z La Ligi, naszego pomocnika. Słuchajcie, tak na dobrą sprawę to ten draft nie wygląda najgorzej. sto dziewięćdziesiąt jeden. Obróćmy sobie jeszcze to, żeby zobaczyć, jaka będzie ocena ogólna całej tej jedenastki, ale nie będę ukrywał, że, że bałem się zdecydowanie bardziej o to, jak to będzie wyglądało, kiedy no, no to układałem. Więc mamy osiemdziesiątkę siódemkę, tu sobie wrzućmy jeszcze oczywiście osiemdziesiątkę piątkę, to zaraz znowuż sobie zmienię, ale jestem tylko ciekawy, jak finalnie wyglądać będzie ten draft, czy ocena ogólna nam się zmieni. osiemdziesiątka trójka powędruje tutaj. Wątpię, żeby to był sto dziewięćdziesiąt dwa draft, a jeżeli był to, jest to sto dziewięćdziesiąt dwa, znaczy nie, nie jest, ale gdyby był, to by był najbardziej nieudolnie złożony sto dziewięćdziesiąt dwa, e, jaki widziała planeta. E, no dobra, Pickforda sobie stąd wyrzucamy, bo nam nie jest potrzebny. sto dziewięćdziesiąt jeden.
Nie wygląda to źle. Przede wszystkim obrona naprawdę, no, no cztery karty toty w tym drafcie mamy, no więc, więc nie wygląda to źle. Kante będę oczywiście wpuszczał dosyć szybko. E, wydaje mi się, że tego Dybalę będę zmieniał, bo on coś tutaj w środku pola może być po prostu tłamszony, ale z drugiej strony możemy cofać tu João Cancelo, więc wygląda to naprawdę spoko. Tak więc skład naszego pierwszego rywala prezentował się naprawdę niesamowicie. Ronaldinho Primer, Pele Primer dziewięćdziesiąt dziewięć, Messi, Suarez, e, Kylian Mbappé, naprawdę solidny środek pola i obrona. E, no i muszę przyznać, że grało się ciężko. I to nie przez skład rywala, tylko przez na przykład takie przyjęcia, które widzieliście przed chwilą. Nie wiem, co było nie tak, ale gra naprawdę nie starała się ułatwić mi rozgrywki. No tutaj widzieliście bardzo dobre przejęcie piłki Ramosa, ale oczywiście piłka musiała trafić pod nogi jego zawodnika i przegrywaliśmy już jeden do zera. Starałem się odrabiać, starałem się walczyć, ale no, no ja nie mam słów do tego, co się działo w tym meczu. No, po-, powiedzcie mi, jak ja mam wpływ i jak ja mam tutaj coś robić, jeżeli dzieją się takie rzeczy jak przed chwilą na ekranie i no starałem się walczyć. Tutaj widzimy bramkę na jeden do jednego w wykonaniu Ciro Immobile. Fantastycznie wybił się Włoch, no i naprawdę ładny gol, jeśli chodzi o wykończenie z tego stałego fragmentu gry. No i mamy kolejną akcję, znowuż Immobile do Cancelo, Cancelo do Immobile, Immobile uderza, zablokowane uderzenie, João Cancelo piłkę zbiera, no i fantastyczny wolej w wykonaniu Portugalczyka, więc mieliśmy już dwa do jednego, ale ja czułem się bardzo niepewnie w tym meczu. Nie dość, że działy się bardzo dziwne rzeczy, no to jeszcze on miał dobre karty. Genialne wykończenie Ronaldinho. Znaczy, jakbym tutaj chyba nawet się nie ruszał tym bramkarzem, to czuję, że to by wpadło do siatki. Kolejna akcja, bram-, zawodnik mojego rywala źle przyjął piłkę, ale oczywiście jeszcze był w stanie ją podnieść. No i przegrywaliśmy już dwa do trzech. Lecimy z kolejnym natarciem. No i ciężko się odrabia, kiedy <laughs> wasz zawodnik nie umie przyjąć piłki. Tak więc niestety, na naszym koncie ląduje kolejna wczesna porażka i słuchajcie, chciałbym e, być zadowolony, ale naprawdę po tej aktualizacji ta gra w ogóle nie sprawia mi żadnej przyjemności i e, widzicie po wynikach, po moim stylu gry, że to w ogóle nie jest to samo, co było przed i ja nie mam pojęcia, co mam zrobić, tak zupełnie nie mam pojęcia. Widać różnicę, przecież ja wiem, jak grałem, widzieliście te wygrywane drafty i tak dalej, ja teraz nie mam w ogóle wpływu na tą grę i nie mam pojęcia, jak mam to zmienić, ja nie wiem, co ja źle robię centralnie, znaczy już ten mecz to jest w ogóle przykład tego, że że zawodnik osiem osiem nie jest w stanie przyjąć piłki albo podać celnie, ale e, no ta seria może nie potrwać za długo, jeżeli ja czegoś nie wymyślę i jest to przerażające trochę, bo e, trochę słabe jest to, że grasz w grę, wiesz, że coś działa, a potem to przestaje działać, bo tak. E, więc no, jest to dosyć problematyczne. E, no trafiamy kolejnych zawodników, ciężko mi jest teraz y, powiedzieć jakby no po raz kolejny y, ile to będzie kosztowało, więc muszę ich po prostu powystawiać. E, muszę się zająć sprzątaniem tego klubu, e, a, ale możliwe, że zbliżamy się do końca tej serii. Ja tego nie chcę, ale, <laughs> ale ta gra tego chce. E, już, już nie będę mówił, że nie mamy szczęścia w paczkach, bo dziwne, gdybyśmy mieli z takimi wynikami, ale no, no ja zwyczajnie nie mam pojęcia, jak grać teraz w tą grę i I też nie czuję tego fanu, który czułem. Jakby ja się cieszyłem na nagrywanie tej serii, a teraz, teraz nie mam ochoty grać w FIFA, bo po prostu no, jest ona moim zdaniem obecnie tak dobra jak Victor Lindelof. No nic, słuchajcie, trzeba kończyć. Ja mam nadzieję, że mimo wszystko wasz dzień jest dzisiaj udany, znaczy będzie udany, jeżeli oglądacie to rano, jak pokazuje się ten odcinek. Ah, ja chciałbym być pozytywny, ale no, no ja nie wiem, co się dzieje. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie. Piona.